Wykorzystywanie do walki politycznej szczegółów zdrowotnych profesora Cenckiewicza jest moralnym dnem i polityczną ohydą. To jest grzebanie w osobistych sprawach człowieka po to, by go politycznie wyeliminować. To, co dziś robicie, jest rynsztokiem przeniesionym z komuny wykorzystywania intymnych informacji, by zastraszać i niszczyć politycznie. Wy robiliście to już za pierwszej swojej kadencji akcją Widelec wobec kibiców. Wtedy było upokorzenie pałką i butem, dziś wyciekiem i insynuacją. To jest obrzydliwe i tchórzliwe. Gdy nie potraficie wygrać na argumenty, sięgacie po zdrowie i kartoteki. Składam wniosek formalny o przerwę, aby pan premier przyszedł i powiedział Polakom, co dalej. Będzie ujawniał ich nagrania z sypialni i konfesjonałów? Dziękuję.
Dziękuję. Wniosek przeciwny. Pan poseł Jabłoński, bardzo proszę.
Jestem przeciwny, tutaj nie ma co ogłaszać przerwy, tutaj powinna być natychmiast informacja na temat tego, co dzieje się w kwestii bezpieczeństwa polskich pacjentów, bo tak, wykorzystują dane medyczne profesora Cenckiewicza, a w tym czasie polscy pacjenci, polskie pacjentki są narażone na śmiertelne niebezpieczeństwo. W Bielsku Białej kobieta zmarła na porodówce, bo nie było tam ginekologa. Gdzie jesteście dzisiaj, feministki, które krzyczałyście, brałyście na sztandary każdą śmierć, cynicznie oskarżaliście rząd Prawa i Sprawiedliwości? Gdzie dzisiaj jesteście? Ja państwu powiem, gdzie one dzisiaj są. Są dzisiaj w rządzie. Tam siedzi pani minister, minister zdrowia, która chce likwidować oddziały porodowe i chce, żeby Polki rodziły na sorach, drodzy państwo. Wy chcecie, żeby to, co stało się w Bielsku Białej, działo się w każdym szpitalu w całej Polsce. Zajmujecie się losem piesków, które mogą mieć za małe kojce, a polskie pacjentki narażacie na śmiertelne niebezpieczeństwo. Proszę o natychmiastową informację minister zdrowia w tej sprawie i wycofanie się z tego skandalicznego planu likwidacji porodówek.
Dziękuję bardzo. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Dziękuję. Głosowało 382 posłów, za 171, przeciw 208, wstrzymały się 3 osoby. Sejm wniosek odrzucił. Bardzo proszę pana posła Ryszarda Wilka, Konfederacja, o zabranie głosu. Dzień dobry.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, COVID na szczęście już jest za nami i wydawałoby się, że wszystko, co z nim związane, już też. A jednak pozostało nam jeszcze przesądzenie się z Pfizerem o 6 miliardów złotych za szczepionki, których nie odebraliśmy i coś jeszcze. Pozostał fundusz covidowy, który bardzo słusznie przez obecną ekipę rządzącą, będącą w opozycji, Był nazywany jako mechanizm do wyciągania zadłużenia się państwa poza kontrolę parlamentu, poza budżet. I ten fundusz zapoczątkowany przez Prawo i Sprawiedliwość, o dziwo, zamiast zostać zlikwidowany, został utrzymany i jeszcze rozszerzony. Złożyliśmy projekt ustawy likwidująca ten mechanizm kreatywnej księgowości, bo zadłużamy się tam w złotówkach, dolarach i euro do 2040 roku. I likwidacja tego funduszu będzie wstrząsem dla obywateli i finansów państwa, ale obywatele zasługują na prawdę. Trudną, ale prawdę. Dlatego składam wniosek o przerwę i uzupełnienie porządku obrad o informację ministra finansów o to, jaka jest skala zadłużenia pozabudżetowego w funduszu covidowym, do kiedy będziemy to zadłużenie spłacać i przede wszystkim na co te pieniądze są wydawane. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Bardzo proszę panią posłankę Martę Stożek z koła Razem, gdyż, panie pośle, wniosek o przerwę już był głosowany. Dziękuję serdecznie. Bardzo proszę, pani posłanko.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, na tym Sejmie będziemy głosować nad odrzuceniem weta prezydenta do tak zwanej ustawy łańcuchowej. Zanim zacznie się ten cyrk i ten obrzęd obrzucania jednych przez drugich błotem, coś, co wszyscy znamy na pamięć, chciałabym zaapelować do pań i panów posłów z Prawa i Sprawiedliwości o to, żebyście przyjęli tą piłkę wystawioną przez prezydenta, bo teraz los tych psów, tych nielicznych psów, które są jeszcze na łańcuchach, zależy tylko i wyłącznie od państwa. Więc wznieście się nad to, nad co wielu posłów i posłanek na tej sali nie umie się wznieść, czyli nad interesy partyjne.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Roman Fritz, Konfederacja Korony Polskiej. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo! Nad salą sejmową góruje krzyż, symbol naszej wiary i naszej tożsamości i bardzo dobrze. Natomiast co jakiś czas, mniej więcej co roku, w holu polskiego Sejmu ma miejsce jakiś dziwny, dziwaczny wręcz obrzęd, gdzie czołowe postaci tego parlamentu kłaniają się przed portretem rabina Schneersona.
Rabin Schneerson jest uosobieniem skrajnego rasizmu. I teraz pytanie, czy w polskiej konstytucji rasizm jest pochwalany czy zakazany? Wnoszę w tym momencie o odroczenie obrad, aby państwo otrzeźwieli i odpowiedzieli sobie na pytanie, co sekta Chabad Lubawicz robi w polskim Sejmie. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Świece chanukowe w polskim Sejmie były zapalone w tym roku, były zapalone i w przyszłym roku będą zapalone. Bardzo proszę, wniosek przeciwny.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo. Ja chciałbym wystąpić z wnioskiem przeciwnym do wniosku pana posła Fritza. Szanowni Państwo, 44 lata temu doszło do pacyfikacji na kopalni Wujek. Tak bardzo często z tej mównicy padają ostre słowa, tak bardzo często tutaj się kłócimy. Bardzo bym prosił, żebyśmy teraz powstali i minutą ciszy uczcili pamięć tych wszystkich, którzy właśnie 44 lata temu na kopalni Wujek oddali życie po to, żebyśmy dzisiaj mogli żyć w wolnej Polsce. A światłość wiekuista niechaj im świeci. A światłość wiekuista niechaj im świeci. A światłość wiekuista niechaj im świeci. Amen. Dziękuję bardzo.
Zgłoszony został wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 385 posłów, za 25, przeciw 354, wstrzymało się 6 osób. Sejm wniosek odrzucił. Bardzo proszę, pan poseł Czesław Hoc, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość. Zapraszam.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie! Najpierw parafraza jednego z morałów Krasickiego w aspekcie nieudolnych, fatalnych rządów koalicji 13 grudnia w ochronie zdrowia. Przestańcie, bo źle czynicie. Na was to może igraszka, nam chodzi o ludzkie życie. Ochrona zdrowia w Polsce jest w fatalnym stanie.
Praktycznie tuż przed utratą przytomności, a rząd koalicji 13 grudnia i Ministerstwo Zdrowia igra ze zdrowiem i życiem polskich pacjentów. Oto nagle jest propozycja, żeby likwidować 1/3 szpitali w Polsce. Potem jest propozycja porodów na SOR-ach, a więc tam, gdzie się rodzi piękno, tam, gdzie się rodzi nowe życie, sakrum, świętość, pozbawia się godności, intymności i opieki, wsparcia rodziny. Proszę Państwa, drugim jest marzeniem pani minister zdrowia to, że najpierw pacjent ma płacić za fakturę swoją, a potem iść do ubezpieczyciela po zwrot pieniędzy. Czyli praktycznie zdrowie jest dla bogatych. Chcesz przedłużyć swoje życie, najpierw pokaż, czy masz kasę. Następnie jest haniebna lista grozy oszczędzająca
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle.
kwestię oszczędności kosztem zdrowia i życia pacjentów. Tak nie może być.
Panie pośle, dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo, panie pośle. Pani poseł Barbara Oliwiecka, Polska 2050, zapraszam.
Dziękuję ślicznie, panie marszałku, Wysoka Izbo. Wszyscy to znamy. Hejt, dezinformacja, niebezpieczne treści w internecie, bezmyślne, uzależniające scrollowanie filmików wyświetlających się naszym dzieciom według nieznanego nam algorytmu. Wiemy, jakie to jest niebezpieczne, jakie zagrożenie to niesie dla dzieci, dla ich zdrowia psychicznego. 10 grudnia Australia wprowadziła zakaz korzystania z mediów społecznościowych dla dzieci i młodzieży do lat 16. W listopadzie Parlament Europejski przyjął rezolucję, która wzywa kraje europejskie do ustanowienia i egzekwowania jednakowego wieku minimalnego, od którego można korzystać z mediów społecznościowych. Jako Polska 2050 złożyliśmy propozycję, ustawę o Szkoła wolna od smartfonów. 5 sierpnia było jej pierwsze czytanie tutaj w Sejmie. Ja się pytam, gdzie jest ta ustawa, gdzie jest ten druk. Marszałek Szymon Hołownia zlikwidował zamrażarkę w Sejmie. Panie marszałku, teraz czas na pana. Trzeba wziąć miotełkę i w ramach świątecznych, noworocznych porządków wymieść te dobre, zalegające projekty z komisji dla dobra naszych dzieci.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję ślicznie.
Pani poseł, chciałem panią uprzejmie poinformować, że ten projekt jest w komisji oraz że skierowałem tydzień temu do szefów wszystkich komisji prośbę o przyspieszenie procedowania projektów, które są w komisji. To samo zrobiłem z tym. Pan poseł Arkadiusz Sikora, Klub Parlamentarny Lewica. Bardzo proszę.
Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, panowie i panie z Prawa i Sprawiedliwości dzisiaj wylewają krokodyle łzy na temat polskiej ochrony zdrowia. Gdzie byliście przez ostatnie 8 lat? Gdzie zostawiliście nam 23 miliardy złotych deficytu w Narodowym Funduszu Zdrowia? A bezczelnością jest to, co dzisiaj powiedział pan z Prawa i Sprawiedliwości tutaj przed chwileczką, że nie ma ginekologa w szpitalu w Rzeszowie.
Nie dalej jak kilka miesięcy temu zaszczuliście panią profesor, panią doktor Gizelę Jagielską w Oleśnicy. Efektem tego jest to, że już dzisiaj nie pracuje w tym szpitalu. Wasze szczucie, wasz język nienawiści doprowadził do zaszczucia tej kobiety. Szanowni państwo, dzisiaj widzicie efekty waszej pracy. Do zobaczenia.
Dziękuję. Pan poseł Jarosław Rzepa, PSL, Trzecia Droga. Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wczoraj Parlament Europejski, drodzy rolnicy, Parlament Europejski przyjął poprawki m.in. europosła Hetmana w sprawie wzajemności, jeśli chodzi o produkcję w krajach Mercosuru. Ale nie wszyscy byli patriotami i lojalni wobec Polski. I wiecie co? Przekażę te nazwiska, które tak zachowały się inaczej, nie zagłosowali. Adam Bielan, Tobiasz Bocheński, Michał Dworczyk, Małgorzata Gosiewska, Marlena Maląg, Arkadiusz Mularczyk, Joachim Brudziński, Waldemar Buda, Bogdan Rzońca, Beata Szydło, Jadwiga Wiśniewska, Anna Zalewska, szanowni państwo, Włodzimierz Tomaszewski, Maciej Wąsik, Kosma Złotowski, Mariusz Kamiński, Patryk Jaki, Piotr Miller, Jacek Ozdoba, ale z Konfederacji też, szanowni państwo, Anna Bryłka, Tomasz Buczek, Marcin Sypniewski, Grzegorz Braun, Ewa Zajączkowska-Hernik. Wstyd! Mówicie, a robicie całkowicie coś innego. A rolnicy to słyszą, zdradziliście polskich rolników.
Pan poseł Konrad Frysztak, Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, panowie premierzy, szanowni państwo, no jak grudzień, to Kaczyński śpi do południa, ale to jest też moment, w którym warto zapytać pana posła Kaczyńskiego o to, jak jego ludzie, człowiek Demolka z Ministerstwa Aktywów Państwowych, pan Sasin, albo ten, co ostatnio snusiarz, który wprowadził się na krakowskie przedmieście, pan Nawrocki, ostatnio ciepło wypowiadają się o Grzegorzu Braunie. O Grzegorzu Braunie. To jest czas, abyście odpowiedzieli na pytanie, czy Grzegorz Braun to jest wasz polityczny kolega? Czy to jest pytanie, czy Grzegorz Braun jest waszym koalicjantem już teraz? Czy jest człowiekiem Kaczyńskiego? Czy jego antysemityzm i antyunijność jest czymś, co akceptuje Jarosław Kaczyński? Mamy prawo wiedzieć. Wszyscy Polacy mają prawo wiedzieć, do czego posuniecie się i z kim zawrzecie deala, żeby przejąć.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Pani posłanka Paulina Matysiak. Bardzo proszę, niezrzeszona. Pani posłanka Paulina Matysiak, niezrzeszona. Zapraszam serdecznie. Proszę bardzo.
Panie marszałku, panie premierze, prosiłabym o to, żeby wyszedł tutaj na mównicę Minister Siemoniak i wytłumaczył, jak działają służby, ponieważ kilka dni temu w Sędziszowie na stacji LHS-u, w lokalnym centrum sterowania, był minister Klimczak. Opublikował zdjęcia z tego lokalnego centrum sterowania razem z monitorami, razem z tym, co na tych monitorach się wyświetlało. Po dużej burzy medialnej pan minister Klimczak te zdjęcia skasował. Ale panie ministrze, te zdjęcia cały czas funkcjonują w przestrzeni internetowej, ponieważ byli tam dziennikarze. Na stronach poszczególnych stacji, na Facebooku te zdjęcia są dostępne. Mówiłam o tym wczoraj na połączonych posiedzeniach Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych i Komisji Infrastruktury. Pan minister przyznał mi rację, że tak, nikt nie ma prawa wchodzić, kiedy jest włączony, objęty terenem kolejowym system Charlie na taki teren, a zdjęcia wiszą od kilkunastu godzin. Co robią służby?
Dziękuję. Dziękuję serdecznie. Proszę państwa, ogłaszam minutę przerwy i następnie przechodzimy do porządku dziennego. Dziękuję serdecznie państwu.